Tutaj siadają posłowie. Ona nie jest taka może spektakularna jak ta w Strasburgu, ale informacja. Tak naprawdę bardzo mało wiadomo o tym, czym my się tutaj zajmujemy, jak funkcjonujemy i jak można docierać właśnie do nas już tak bezpośrednio. Zapraszając właśnie dziennikarzy z Pomorza, z mniejszych aglomeracji, staram się przybliżyć swoją pracę i pracę Parlamentu Europejskiego i to jest moim głównym celem, żeby Parlament Europejski stracił tą otoczkę tajemnicy, żeby stał się tak naprawdę miejscem publicznym.
Was not included in the TEN-T network due to the environmental concern. Te trzy filmy, które oglądamy co roku, które możemy oceniać co roku, one są same w sobie wybitne i każdy z nich zasługuje na uznanie. Tym niemniej mam nadzieję, że w tym roku będziemy dumni z polskiego dzieła. Jesteśmy teraz postrzegani jako wiarygodni, jako partner do dyskusji, jako naród, który ma swoje własne propozycje i naród, który potrafi te propozycje realizować. To jest naprawdę bardzo dobre uczucie, bo w tej chwili już jesteśmy prawdziwymi Europejczykami, już jesteśmy w tej rodzinie i tylko możemy ją zmieniać na lepsze, już będąc właśnie tutaj.
God aften, mine damer og herrer. Hjertelig velkommen ombord her hos SAS.
TVRegionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?